Cześć kochana, witam Cię serdecznie. Zapraszam Cię teraz na jogę wieczorną, rozluźniającą, wyciszającą. Możesz ją wykonać zawsze, kiedy miałaś ciężki, stresujący dzień, kiedy czujesz, że Twoje ciało jest totalnie spięte i sztywne. Nie zajmie dużo czasu, ale zrobi wielką różnicę i wielką robotę. Najlepiej, jeżeli właśnie wykonasz ją sobie przed snem, żeby tak wyciszyć się, rozluźnić się. I ja polecam Ci zrobić to przy takim półmroku, może przy świecy, może przy małej lampce. Ja mam tutaj jasno, żebyś mnie dobrze widziała. Natomiast Ty zrób sobie fajne, e, fajną atmosferę i rozłóż matę lub kocyk, tak żeby Ci było wygodnie, jak będziemy później leżeć. No i co? No i bierzemy się do roboty. Zaczniemy sobie w staniu. Słuchaj tego, co mówię i możesz sobie nawet zamknąć oczy i robić totalnie w swoim tempie. Po prostu mnie słuchaj. Jeżeli coś będzie niejasne, to zerknij, co ja robię, ale chodź ze mną i wstańmy powoli. Będziemy łączyć się także z naszym oddechem, żeby całe ciało wyluzować. Ty teraz zapominasz o całym świecie, jesteś totalnie tu i teraz. Weź głęboki wdech, unieś ręce do góry i wydech, ręce na wysokość serca. Jeszcze raz wdech, ręce do góry, całe duże koła rękoma i wydech, ręce na wysokość serca. Jeszcze raz tak samo mocno ręce unieś po obu stronach do góry, wdech. I z wydechem opuść ręce złączone jak do modlitwy na wysokość serca. Zostaniemy tu chwilę, więc stań stabilnie stopami na podłodze. Ramiona są rozluźnione. Stań tak, aby twój, y, twoje kciuki dotykały twojego serca. Zamkniemy na chwilę oczy. Bierzemy głęboki wdech nosem. Wydech nosem. Jeszcze raz wdech nosem. Wydech też nosem. Jeszcze raz głęboki wdech nosem i wydech nosem. Teraz powoli opuść ręce i znowu je uniesiemy do góry, biorąc głęboki wdech. I na wydechu opuszczamy całe ciało do lekkiego skłonu. Mhm. Tutaj nogi możesz mieć delikatnie ugięte. Pozwól rękom swobodnie opaść, głowie także.
Poczuj siłę grawitacji. Weź sobie głęboki wdech nosem. I teraz wydech przez lekko uchylone usta. Jeżeli czujesz, możesz się pobujać z boku na bok, ale czuj, jak stabilnie stoisz na podłodze. Niech twoje stopy, najlepiej bose, mocno opierają się na podłogę, kolana lekko ugięte, dłonie i ręce całe luźno. Głęboki wdech i wydech. Teraz złap sobie za łokcie i pobujamy się z boku na bok. Możesz mieć dalej zamknięte oczy, albo lekko uchylone, albo otwarte. Głęboki wdech tutaj. Wydech. Jeszcze jeden wdech. I wydech. Teraz podnosimy się powoli, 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 kręg po kręgu, głowa na samym końcu. Bierzemy jeszcze jeden głęboki wdech, unosimy ręce i z wydechem ręce na wysokość serca. Teraz damy sobie nogi troszkę szerzej. Czubki palców pokazują od stóp, pokazują na zewnątrz. My uginamy kolana i tak zapieramy się o nasze, nie kolana, tylko uda. Zaprzyj się i niech Ci tu będzie wygodnie. Teraz bierzemy głęboki wdech, a z wydechem skręcamy się w jedną stronę. Och, ale to jest przyjemne. Bierzemy wdech, skręcamy się w drugą stronę. O, pozwól swojemu kręgosłupowi naprawdę się wykręcić. I znowu wdech do środka i wydech na drugą stronę. Jeszcze jeden wdech do centrum, wydech na następną stronę i wracamy do centrum z wdechem. Nogi dajemy troszkę bliżej i teraz tak, uginamy lewe kolano, prawa noga, staramy się, żeby była prosta, ale nic nie na siłę, słuchaj swojego ciała. I lewy łokieć kładziemy na to lewe ugięte kolano. Prawa ręka z wdechem idzie do góry jak najwyżej. I wydech, luzuj ramiona. Zostaniemy tak. I wdech. I wydech. Rozluźniaj ramiona, rozluźniaj nogi. Możesz zamknąć oczy. Jeszcze jeden wdech. I z wydechem opuszczamy i Zamieniamy. Teraz uginamy prawe kolano i prawy łokieć opieramy. Lewa noga staraj się wyprostować. Wdech i unosimy teraz lewą rękę. Ok. I jeszcze wdech nosem. Wydech przez lekko uchylone usta. Rozluźnij ramiona. Rozluźnij plecy. Jeszcze jeden wdech. I z wydechem wracamy do stania. Mhm. Teraz pójdziemy sobie na, yy, na ukucku i chcemy sobie nogi dać do zewnątrz. I tutaj ja Ci pokażę z boku. Może być, że Twoje pięty chcą być do góry. Albo mogą, może być, że Twoje pięty zostaną na dole. I ja Ci pokażę do przodu. Daj sobie nogi na tyle szeroko, żeby Ci było wygodnie i stabilnie, bo my chcemy łokciami rozepchnąć nasze kolana. I zobacz, ja rozpycham kolana, ale prostuję plecy i złączam moje dłonie. Mhm. To jest intensywna pozycja, ja wiem. Jeżeli jest Ci niewygodnie, zostań do góry. Staraj się utrzymać równowagę. I tutaj też zostajemy chwilę, bierzemy głęboki wdech. Z wydechem puść wszystko, nic nie trzymaj. Rozluźnij swoje biodra, doprostuj plecy. Jeszcze jeden głęboki wdech. Z wydechem rozluźnij ramiona. Ostatni wdech i wydech. I teraz lewą rękę daj sobie przed Twoje kolano, żeby łokciem jeszcze bardziej odsunąć kolano, a prawa ręka idzie daleko do przodu, daleko do góry i do tyłu. Ok? I tu też zostajemy na kilka wdechów i wydechów. Jeszcze jeden wdech i wydech. Ostatni wdech i wydech. Teraz to samo zrobimy na drugą rękę. Prawa ręka odchyla łokciem prawe kolano, a lewa ręka idzie daleko, daleko do tyłu. Rozluźnij ramiona, głęboki wdech I wydech. I jeszcze wdech. I wydech. Ostatni wdech. I z wydechem wracamy. Mhm. I teraz stąd pójdziemy sobie do siadu. I zrób tak. Siedzimy. Mocno usadow się pośladkami i rozluźniamy nogi. Mocno wyluzuj nogi, po prostu je wyczep. Staraj się przy tym zachować proste plecy. Możesz się podeprzeć z tyłu, żeby Ci było wygodnie. Wyluzuj całe napięcie z nóg. Rób to jak najmocniej, jak najmocniej. Głęboki wdech i wydech z otwartymi ustami. Jeszcze jeden wdech i wydech. Ostatni wdech i wydech. Czujesz, jak energia płynie w Twoich nogach. I teraz zobacz. Bierzemy prawą nogę najpierw i unosimy nad lewą nogą. Teraz lewą ręką łapiemy za kolano. Prawa ręka idzie do góry, bierzemy wdech i skręcamy się do boku prawego jak najdalej. Wyprostuj swoje plecy, rozluźnij ramiona i głęboko oddychaj. Jeszcze jeden głęboki wdech nosem i wydech przez otwarte usta. Ostatni wdech i wydech. Wracamy do centrum. Odkładamy nogę i robimy to samo teraz z lewą. Lewa noga uniesiona nad prawą. Mhm, masz. Prawą ręką przytulamy pra- lewe kolano i teraz lewa ręka idzie do góry, wdech i z wydechem skręcamy się do lewego boku jak najdalej. Nic na siłę, słuchaj swojego ciała. Proste plecy, luźno ramiona. Czujesz, jak pośladki się rozciągają. Puść to, nic nie trzymaj. Głęboki wdech. Spokojny wydech. Jeszcze wdech i wydech.
Ostatni tutaj wdech. I z wydechem wracamy do środka. Teraz przejdziemy sobie do klęku podpartego, czyli na kolanach i zrobimy sobie krowę kota. To znaczy bierzemy głęboki wdech, wyginamy tutaj plecy, jakby brzuch chciał dotknąć podłogi, a głowa patrzy jak najwyżej. Wdech i z wydechem
Okrągłe plecy, jakbyś chciała odepchnąć matę od siebie, pośladki delikatnie w przód i głowa między ramiona. Wygnij się tu naprawdę, to ma być dosyć przyjemne.
I znowu wdech, patrzymy do góry, robimy jakby krowę, jakbyś brzuchem chciała dotknąć podłogę i pośladki podnieść do góry. Wdech i wydech, okrągłe plecy.
Odpychaj matę od siebie. Kark rozciągnij. I jeszcze wdech.
I wydech.
O, okrągłe plecy. Pięknie.
I teraz stąd usiądź sobie pośladkami na piętach, a dłonie daj jak najdalej, jak najdalej do przodu.
Rozciągnij tu plecy, oprzyj czoło o matę. Weź głęboki wdech. Luźny wydech. Jeszcze wdech. I wydech. Ostatni wdech. I z wydechem unosimy się.
I teraz odkładamy po prostu brzuch na podłogę. Mhm. Dłonie, opuszczę się trochę do dołu, układamy koło, to znaczy łokcie układamy koło klatki piersiowej i unosimy się do góry. Nogi i pośladki wbijamy w podłogę, a my jakbyśmy chciały rozciągnąć nasz brzuch i tutaj brodę. Robimy taką minę am, i wszystko tutaj z przodu rozciągamy naszą szyję. Luzujemy przy tym ramiona, bierzemy głęboki wdech aż do pępka i wydech przez lekko uchylone usta. I jeszcze wdech i wydech. Ostatni wdech i wydech. I teraz połóż się całkiem na podłodze czy na macie, daj sobie ręce do boku i uwaga, <laughs> będzie skomplikowanie. Prawą nogę unieś i postaw ją z lewej strony, jakbyś chciała koło kolana albo dotknąć swojej nogi, swojej ręki, przepraszam.
Staraj się, żeby cała stopa stała na macie. Głowę odłóż. To kolano odpychaj jak najbardziej w prawą stronę. Ja wiem, jest intensywnie, ale weź głęboki wdech. Z wydechem puść po prostu wszystkie napięcia. Jeszcze jeden wdech. I z wydechem puść wszystko, nic już nie trzymaj. Ostatni wdech. I z wydechem wracamy do środka. I robimy to samo na drugą stronę. Teraz możesz się podeprzeć także ręką. Wszystko jest dla Ciebie. Jeżeli jest Ci niewygodnie, popraw się tak, żebyś czuła się dobrze. Bierzemy wdech i unosimy teraz lewą nogę i z wydechem stawiamy ją po prawej stronie. Jakbyś chciała złapać tą stopą za rękę, odłóż głowę. Mhm. Rozluźnij całe ciało. Głęboki wdech i wydech. To kolano znowu jak najbardziej otwieraj. Staraj się, żeby cała stopa także stała na macie. Jeszcze jeden wdech i wydech. Ostatni wdech. I z wydechem wracamy znowu do centrum. Mhm. I teraz połóż sobie ręce do boków, ugnij lewe kolano do boku. Głowę kładziemy teraz na bok i zostań tu chwilę. Staraj się rozluźnić całe ciało i weź spokojne dwa głębokie wdechy i wydechy.
I wonder, is it worth living now? They told me dreams come true once you live it out. I picked up pieces from my childhood in a broken house and healed my soul from the trauma we've been giving out.
Teraz powolutku wróć nogami do centrum i unieś prawe kolano do boku, tak żeby tworzyło dziewięćdziesiąt stopni, chyba tego nie widać.
I hear the whispers in the wind under smoky clouds and tell myself once again, I'ma work it out. So much shit can happen, yo, it got me tripping now.
I odwróć głowę na drugą stronę teraz.
Yeah, it's feeling different now.
Feel like I'm zoned out, put my phone down, damn it's cold out.
I tu także weź głęboki wdech.
Plotting on a rollout, we took our own route, really on our own now.
Z wydechem rozluźnij ramiona.
These them winter schemes, plotting for better dreams, cooking flows and melodies for O Gs with felonies who've been locked since the seventies.
Jeszcze jeden głęboki wdech.
You gotta pray for enemies with jealousy.
I z wydechem odłóż nogę do centrum.
They only feed off the good hearted.
I teraz powolutku, powolutku odwróćmy się na plecy.
Just don't bargain, stay in your lane and keep hogging. Know that you a target and gotta finish what you started.
I tutaj najpierw przyciągnij kolana do klatki piersiowej.
Life of being an artist, gotta show them where your heart is.
Przytul się mocno.
Put your all in, keep calling, keep going, don't stall it.
Przytul, przytul, przytul.
Don't fall for what they all been dishing out.
Głęboki wdech. Z wydechem odłóż I zrób kilka
Just be
I wonder, is it worth living now?
kółeczek kolanami, tak żeby fajnie rozmasować dolne plecy.
They told me dreams come true once you live it out. I picked up pieces from my childhood in a broken house and healed my soul from the trauma we've been giving out.
I zmień kierunek. Mm, to jest przyjemne, co?
I hear the whispers in the wind under smoky clouds and tell myself once again, I'ma work it out.
Oddychaj głęboko i spokojnie. I teraz obie nogi, niech tutaj tworzą kąt dziewięćdziesiąt stopni i my przenieśmy obie nogi na lewą stronę.
So much shit can happen, yo, it got me tripping now. Yeah, it's feeling different now.
Mhm.
Yo, living in doubt could be the death for you.
Możesz sobie lewą ręką przytrzymać kolana, żeby zostały na macie, a prawa ręka idzie na prawo.
It's only a few that'll rep for you, and rarely ones that'll step to you and let you know where you wrong at instead of letting you rot away in your soul.
I tu też rozluźnij całe ciało.
Rather be whole and pure in my spirit. This life never ending until you near it.
Już głęboki wdech.
A lot of shit to bear with. Sometimes you don't wanna share it, but don't keep it in cause you fear it.
Z wydechem rozluźnij ramiona.
It's an epidemic sound and you can see right where I'm headed. I'm elevated, oh yeah.
Jeszcze jeden wdech
We was waiting, oh yeah, to make a statement, it's clear.
i wydech.
The way them boys persevere. Yo, we taking the stairs. Don't let them get in our ear.
Ostatni wdech.
They go watch, I'ma stare. Tell them pull up a chair.
I z wydechem unosimy nogi i przekładamy je teraz na drugą stronę od razu.
God gon' answer our worth living now. They told me dreams come true once you live it out.
Mhm.
I picked up pieces from my childhood in a broken house and heal my soul from the trauma we've been giving out.
Możesz sobie teraz prawą ręką przytrzymać kolana, żeby zostały na macie, a lewa ręka cała wyprostowana, najlepiej, żeby dotykała podłogi.
I hear the whispers in the wind under smoky clouds and tell myself once again, I'ma work it out.
Jeżeli jeszcze nie dotyka, to przyjdzie to z biegiem czasu, nie martw się. Ale w każdym razie ty zamknij oczy i oddychaj spokojnie.
So much shit can happen, yo, it got me tripping now. Yeah, it's feeling different now.
I wonder if it's worth living now.
Rozkoszuj się tą asaną, tą pozycją.
They told me working nine to five just to make it out. And now the dark nights got me needing mouth to mouth. Resuscitate my dreams, tell me what it's all about.
Jeszcze jeden głęboki wdech.
I wonder if it's worth living now.
Na wydechu unosimy nogi i teraz złącz sobie obie stopy i pozwól teraz kolanom, odłóż nogi na podłogę, kolanom pozwól swobodnie opaść.
They told me show a little skin just to make it out. They told me grind until I die, till I reach the clouds. Excuse me a little moment while I break out. Never let 'em take me out.
Ręce możesz sobie poczuć, położyć tam, gdzie czujesz, albo na biodrach, albo na brzuchu, albo na sercu. Możesz także obok maty, dłonie skierowane do góry, albo całkiem do góry odłożyć. Poczuj, jak Ci jest wygodnie. Ja chyba zostanę tak. <laughs> W każdej chwili możesz zmienić pozycję. Pamiętaj, to pozycja jest dla Ciebie, nie Ty dla niej. Słuchaj swojego ciała. Teraz zamknij oczy. Głęboki wdech. Z wydechem puszczamy wszystko. Jeszcze jeden wdech.
I wydech rozluźnia całe ciało. Jeszcze jeden wdech. I wydech sprawia, że nasze ciało jest miękkie i elastyczne. I teraz połóż sobie ręce obok ciała, dłonie skierowane do przodu, nogi wyprostuj. I to będzie nasza szawasana, czyli pozycja relaksacyjna, także gruntująca. Chcemy tutaj poczuć, jak nasze ciało styka się z ziemią, jak łączymy się z Matką Ziemią. Z każdym wdechem pobieramy lekkość do naszego ciała, a z wydechem cały ciężar oddajemy Matce Ziemi i łączymy się z nią. Jeszcze jeden wdech. Rozluźnij z wydechem całą twarz i szczękę i miejsce między brwiami. Rozluźnij ramiona i całe ręce. Rozluźnij brzuch i pośladki i całe nogi i pozwól stopom swobodnie opaść.
I teraz powolutku weź jeszcze jeden głębszy wdech i jeszcze dłuższy wydech. Jeszcze jeden wdech. Długi wydech. Powoli zacznij ruszać stopami i dłońmi. Możesz się nawet przeciągnąć. I teraz odwróć się powoli na bok i powolutku przejdź do dowolnego, wygodnego siadu. Może to być skrzyżny, może na kolanach, jak jest Tobie wygodnie. Popraw fryzurę. <laughs> Bierzemy jeszcze jeden głęboki wdech, unosimy ręce po bokach, bierzemy całą nową energię. Z wydechem dołączamy ją do serca. Jeszcze jeden wdech i wydech. Ostatni wdech. Ręce do boku unosimy. Z wydechem opuszczamy na wysokość serca, zamykamy oczy. Łączymy się z naszym ciałem. Sprawdzamy, jak się czujemy, ile czujemy lekkości i luzu, ale jednocześnie jesteśmy wyciszone, zresetowane. Namaste, dziewczyny. Namaste. Bardzo Ci dziękuję. Mam nadzieję, że podobało Ci się i do następnego razu. Pa!